Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon Next Gen. E, zaczynamy sobie w menu, żeby standardowo obejrzeć historyjkę.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika. Wyprzedził go Dziki Gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek. Z ich lektury Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Tak, słyszeliście, ostatnio się byliśmy u Barona e, i teraz mamy spotkać się z guślarzem albo z wiedźmą. Ale podjechaliśmy sobie do wsi Podgaje, tak? Podgaja chyba? E, tak, wieś Podgaje. E, aby zacząć, aby namierzyć naszą wiedźmę, o której tutaj wszyscy mówią.
I dała ci czarownica ten lubczyk na
Żarłeś kiedyś korę z drzew?
Więc co, musimy ją odszukać.
usidlenie chłopa?
Najlepiej to mieszkańców wypytać, albo podsłuchać rozmowę czyjąś. Zobaczymy, czy coś tutaj dziś gada. Przy okazji, wiecie, oczywiście standardowo schabrujemy wszystkie tutaj,
Co się stało w budzie? Mama nie pozwala mi rozmawiać z obcymi.
wszystkie rzeczy z domków. Bo czemu by nie? Bo mogę, to mi zabroni. To nie strażnicy, nie ma tutaj nilfgaardczyków, żeby posądzili mnie o kradzież. A wioska się nawet, wiecie, nie, nie, nie spróbują mnie o, o nic oskarżyć. Będą się bać takie wieśniaki, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, jest tu noc, więc też pytanie, czy my podsłuchamy tutaj jakąś rozmowę. Czy to tylko w dzień się da?
Widzieliście, jakie mam muskuły?
Chyba że musimy rzeczywiście z ludźmi rozmawiać, bo pamiętam, że coś się dało podsłuchać, po prostu jak ktoś rozmawiał z kimś. A my przy okazji, wiecie, usłyszeliśmy jednym uchem. No ale co, tutaj z nimi nie mogę porozmawiać, nie chcą przynajmniej. Ty? Może ty coś będziesz wiedział? O, niezbyt. No i pytanie, czy jakiś domek pominęliśmy? Chociaż już się dzień robi. Dawaj, Geralt, przeskocz.
No co tam?
Tutaj też nic nie chcę powiedzieć. O, tutaj.
I dała ci... Cichaj, ktoś idzie. I dała ci czarownica ten lubczyk na usidlenie chłopa?
No dała i nawet niedrogo policzyła.
To może i ja bym poszła. Jak tam trafić?
Przy wiosce jest mały staw i ścieżka. Pójdziesz nią aż do samotnego kamienia. Obejdziesz kamień i skręcisz w prawo ze ścieżki w las, potem prosto. Jak miniesz w lesie porzucony wózek, to będzie znak, że dobrze idziesz.
No i znamy drogę.
Wygląda na to, że jednak trafię do tej czarownicy.
Słyszałem, że rozmawiacie o czarownicy. Chciałbym się...
Toście źle słyszeli. I w ogóle za daleko zaszliście. Tu tylko biedne chałupy. Trzeba wam zawrócić na główny trakt.
No, oczywiście one nam nic nie powiedzą teraz, ale my wszystko słyszeliśmy, mamy dobry słuch, jak na Wiedźmina przystało. I wiemy, gdzie wiedźma mieszka. Zrozumiałe, czemu nie chcą powiedzieć o wiedźmie. Bo jeżeli im pomaga, a przyszedłby ktoś, kto wiedźm nie lubi, na przykład e, ten wieczny ogień, no to mogliby wiedźmę schwytać, na pal nabić i spalić, nie? Więc ją chronią tam, próbują o niej nie mówić. No ale wychodzi im jak wychodzi. My na szczęście wiedźmę zabić nie chcemy.
Koło jeziorka miał być wielki kamień.
My na szczęście wiedźmy zabić nie chcemy, chcemy ją tylko przepytać, co się stało z Anną albo z Tamarą. Więc zobaczymy, co nam powie.
Kamień jest. Teraz na prawo do porzuconego wozu.
Tak, biegniemy na prawo. Tutaj chciałem sobie tylko zdobyć yy, przy okazji kwiatki. A może wiedźmie damy kwiatki od razu. O, nekery.
Zatańczmy. Wóz, czyli chata wiedźmy jest gdzieś w pobliżu.
Zawalczymy oczywiście. Oj, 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 oj. Trzeba uważać. Aj, aj, aj. Dobra. Oj, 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 oj. Czekajcie. Dobra, został jeden. No ja poczekam na tego Quena. Dobra. Udało się, ale ledwie wam powiem. Już się wystraszyłem. Ale na szczęście nie z nami, no jestem silny Wiedźmin Geralt. Było wszystko kontrolowane, wiecie, trochę dreszczyku emocji trzeba było do filmu dodać. Żebyście nie myśleli, że tak szybko, łat- wszystko łatwo idzie. A zapiszemy sobie przed rozmową z wiedźmą.
Bydlątka zrobimy.
Zobaczymy, co tutaj będzie.
Pani, pani pomoże. Krowina charczy i sklepiska już nie wstaje. Z chrapów ropa się leje.
Czy ja ci wyglądam na pastucha?
Wy, pani, znacie się na wszystkim, a to jedyna krowa we wsi.
Reszta padła z głodu, albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy.
Dam ci zioła. Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta, jasne?
Dzięki ci, pani, dzięki po stokroć.
A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu.
My tą wiedźmę znamy. Nie wiem, czy Geralt o niej pamięta.
Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro.
No
Nie gadajcie na nią, bo się zemści.
i zawracie w głowę takimi głupotami. Tutaj ona nawet nic nie musi...
A się tu zeźliło soczysko. Chłopa jej trzeba.
<laughs> nic nie musi robić, bo krowa chora pewnie przez brudną oborę, tak jak stwierdziła. Mm. To działa tylko tak dla pisu, żeby, wiecie, chłopi myśleli, że to rzeczywiście magia. A tu głównie wysprzątają oborę, pozbędą się bakterii, pewnie krowa wyzdrowieje. Dobra, wchodzimy sobie do domku.
Jest tu ktoś?
I znikła. Była i nie ma. Diabli ją wzięły.
Zwykłe maści. Nic specjalnego.
Musimy przeszukać. No, tu mamy przepis do rzęs. Od razu jakieś inne rzeczy, których nie przeczytałem wcześniej, najwidoczniej.
Hmm, to tylko zwykła świeca. No i gdzie ona się podziała?
Ale te pajęczyny to by mogła ogarnąć trochę.
Hmm, udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę.
Zna się na magii.
Takich cacek nie widuje się w Velen. Ma silną aurę. To artefakt albo... A więc tutaj zniknęła.
No i czy my chcemy wchodzić w portal? Nienawidzimy, nienawidzimy, nienawidzimy portali.
No, no, ładnie tu.
Zastanawiałam się, ile ci to zajmie, Geralt. Jestem na górze, nie krępuj się.
No i mamy Keirę. Tutaj mamy jakieś kwiatki. Pozwiedzam, bo może tutaj coś ciekawego będzie. E, a nie wiem, czy my tu wrócimy kiedykolwiek, nie pamiętam. Wydaje mi się, że do tego miejsca już nie wrócimy. Więc gdyby to jakaś znajdźka była, a nigdy tak jakoś dokładnie tego miejsca nie eksplorowałem, to szkoda byłoby ją przegapić, nie? Więc myślę, że lepiej sobie tutaj przejść dokładnie raz, a porządnie. Ciekawe, czy abyśmy wyszli teraz z portalu, to czy by się dało w ogóle. A co, my już nie możemy biegać? Geralt. No nic. No, co jest?
Witaj, Wiedźminie.
Tu masz plamkę.
O, gdzie? Chyba nie przyszedłeś, żeby podglądać.
Nie. Mam sprawę.
Odwróć się i poczekaj.
Aj, Geralt, Geralt.
Keira Metz w samym sercu Velen. Wydawało mi się, że nienawidzisz życia na wsi.
Zapewniam cię, że teraz nienawidzę go po stokroć bardziej.
Słyszałem, że w okolicy mieszka czarownica, ale nigdy bym się nie spodziewał, że jest nią była doradczyni króla Foltesta.
Podoba mi się, że zachowałeś tę uroczą zdolność do dziwienia się światu właściwą dzieciom, błędnym rycerzom i półgłówkom.
Zrobiłaś się bardzo drażliwa. Czy tak powinno się witać starych znajomych?
Powitałam cię miłym widokiem. A teraz powiedz, co cię tu sprowadza?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Hmm, niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Y, może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard, dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Koszmarnie.
Nie cieszy cię bezgraniczny szacunek i zaufanie okolicznych chłopów?
Oni podziwialiby każdego, kto potrafi zrobić maść na hemoroidy.
Długo to już jesteś, co?
Wystarczająco długo, żeby zacząć gnić. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo nienawidzę tego miejsca.
Wróćmy do tematu. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
Szukam pewnej dziewczyny.
Jakiej dziewczyny?
Szukam Ciri, tej Ciri. I nikt nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz?
Cirilla jest tutaj? Dziewczyna poszukiwana niegdyś przez loże czarodziejek i każdego bez mała króla trafiła do Velen, a ja nic o tym nie wiem? Co ona tu robi?
Wszystko wskazuje na to, że się ukrywa. Słyszałem, że weszła w jakiś zatarg z czarownicą, ale skoro ty nic nie wiesz... Naprawdę jej nie spotkałaś?
Nie. Hmm. Ale jakiś czas temu ktoś pytał mnie o szarowłosą dziewczynę, która nie wygląda na chłopka.
Kto to był?
O, nie tak szybko. A gdzie podarunek dla czarownicy? Gdzie uniżona suplika?
<laughs>
Nie wiem, jaką masz stawkę. Kopa jaj? Trzy kurczaki?
Stawka rośnie z każdym twoim słowem. Być może już cię nie stać na te informacje.
Jesteś jeszcze bardziej kłótliwa niż cię zapamiętałem, a przecież kontakt z naturą powinien cię wyciszyć, uspokoić.
Natura śmierdzi. Ach, no dobrze, nie patrz już tak na mnie. Wiem, wiem, chodzi o Ciri. Pytał o nią jakiś elf. I to nie byle zawszony brudas z komanda wiewiórek, tylko elf i czarodziej.
Co elfi czarodziej robił w Velen?
Cóż, oczywiście próbowałam go o wszystko wypytać.
Oczywiście.
Ale wiesz, jakie są elfy. O wiele częściej zadawał pytania, niż na nie odpowiadał.
Jak miał na imię?
Nie przedstawił się. I nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale spodobał mi się. Inteligentny i opanowany.
Mówił, czego chciał od Ciri?
Powiedział tylko, że mieli się spotkać w Velen. Chciał się dowiedzieć, czy nie przybyła tu przed nim.
Zostawił dla niej jakąś wiadomość?
Nie, ale prosił, żebym przeprowadziła do niego dziewczynę, jeśli ją spotkam.
Czyli wiesz, gdzie go szukać.
Tak, mówił, że znalazł sobie kryjówkę w elfich ruinach niedaleko wsi pod Gaję. Pójdę tam z tobą.
Myślisz, że sam nie trafię?
Mam z tym elfem niedokończone interesy. Coś mi obiecał, ale już się nie pokazał. Poza tym nie wiem, czy chcę zobaczyć się z Ciri.
Co te króliki?
Wiem, że pomyślałeś o tym samym. Ona może już tam być.
A, pójdziemy razem.
Możemy wyruszać?
Tak, chodźmy.
Od razu się tepniemy. Nie będzie trzeba łazić. Same plusy.
To tutaj.
Byłaś tu już wcześniej?
Nie. Liczyłam, że elf wróci albo pojawi się tajemnicza dziewczyna, o której mówił. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się po tym miejscu.
No to się przekonajmy.
I dobra, i myślę, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Eee, I w kolejnym zobaczymy, co te elfie ruiny tutaj przed nami skrywają. A to będzie w tym odcinku wszystko. Zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania. Dawajcie znać w komentarzach, jakie gierki byście chcieli też pooglądać, może jakieś porady dla mnie. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.